Luxpaw z siedzibą w Morzywole koło Końskich to firma z wieloletnim doświadczeniem w produkcji, jak i montażu ogrodzeń. W ofercie firmy znajdują się ogrodzenia łupane, gładkie, grzebieniowe oraz wiele innych wzorów. Od niedawna także możliwość zakupienia kostki brukowej. Więcej informacji pod numerem siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się na Koneckiej Pływalni. Dzisiejsze wydarzenie to jest turniej gier i zabaw dla najmłodszych dzieciaków pochodzących z terenu gminy Końskie.
Jakie dzisiaj konkurencje, atrakcje przewidziano?
Atrakcje na dzisiaj to jest zjazd rurą na czas, wyławianie skarbu z dna oraz skakanie do wody. Ogólnie zabawa, zabawa i jeszcze raz zabawa. W dniu dzisiejszym najważniejsza jest zabawa i to jest nasz dzisiejszy cel turnieju gier i zabaw. Na zakończenie przygotowane są niespodzianki dla uczestników.